Cześć, z tej strony Legalna Marta. Mam dla Was dwie nowości w Outlooku. W tym filmie pokażę Wam jedną, a drugą pokażę w kolejnym, w przyszłym tygodniu. Zapraszam. Jesteśmy w nowej aplikacji Outlooka. Ja na co dzień jeszcze z nowej aplikacji nie korzystam, ale pokazuję Wam to w nowym Outlooku, bo w przeglądarkowej wersji Outlooka już to jest od dłuższego czasu. Więc pokażę Wam najpierw pierwszą funkcjonalność. Pierwsza funkcjonalność dotyczy czasu pracy. Jak wejdziemy sobie do naszego kalendarza, mamy coś takiego jak tydzień i oczywiście jest to od poniedziałku do niedzieli oraz tydzień roboczy. I teraz tydzień roboczy będzie wyglądał w zależności od tego, co mamy ustawione w aplikacji Outlook. Każdy może mieć tydzień roboczy widoczny w zupełnie innym stylu. To może być poniedziałek, środa, piątek, to może być poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, bez piątku, czyli możemy mieć tak naprawdę różne dni i różne godziny. I da się to zrobić w nowej aplikacji Outlooka. W starej też dało się to zrobić, ale nie było możliwości ustawienia czasu i miejsca pracy na każdy dzień innego. Więc teraz w jaki sposób możemy to zrobić? Klikamy sobie tutaj w trybik ustawienia, następnie wchodzimy po lewej stronie w kalendarz i wybieramy ostatnią pozycję godziny pracy i lokalizacja. I teraz mamy pokaż lokalizację pracy w moim kalendarzu. Możemy sobie to też odhaczyć. Ja sobie zaznaczam, żeby była ta lokalizacja. Będziecie ją widzieli w tym miejscu. Czyli tutaj widzę, że pracuję w biurze, a tu nie mam podanej lokalizacji. Czyli będziemy mogli zobaczyć, czy mamy pracę zdalną, czy na przykład pracujemy w biurze. Jeżeli mamy stałe dni pracy zdalnej, możemy sobie to w taki sposób ustawić. I teraz spójrzcie, mój tydzień pracy to poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Możemy sobie konkretne dni poodznaczać. Ja sobie zaznaczam w taki sposób, że tutaj będę pracowała na przykład zdalnie, a w te dni będę pracowała w biurze. Czyli tutaj mamy biuro, biuro, wtorek, środa. W piątki mamy zdalnie i mogę sobie pozmieniać godziny. Te godziny mam bardzo różnie. Od 9:30 do 14, 10:30, 14, tutaj mam 8:17, 8:17 i 10:14. Czyli na każdy dzień możemy sobie dodać inną godzinę. Ale mamy plusik i mogę sobie dodać kolejne godziny pracy w tym samym dniu. Czyli tutaj mogę mieć na przykład godziny pracy od 8 do 12, czyli możemy mieć taki krótki przedział czasowy. Później mogę mieć na przykład jakąś przerwę lunchowo, spacerowo, siłowniową, czyli robię sobie tutaj taki 3-godzinny przestój i później tutaj mam 4 godzinki i tu mam od 15 do 19. Podaję to jako przykład, ja tak nie pracuję i spójrzcie, od 8 do 12 jestem w biurze, a od 15 do 19 już jestem w domu. Oczywiście tutaj mogę sobie to też zmienić. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało w naszym kalendarzu. Robimy sobie zapisz i spójrzmy, faktycznie nam się tutaj ustawiły odpowiednie ikonki, czyli tutaj mam pracę w biurze, tu mam zdalnie, tu mam zdalnie, a tutaj mam i biuro, i domek. Dobra, a teraz wyłączymy sobie w takim razie czwartek, zrobimy zapisz i od razu pod spodem widzimy, że czwartek zniknął. Zamkniemy sobie okienko ustawień, czyli mój tydzień wygląda tak, że od poniedziałku do niedzieli mamy określone godziny zaznaczone tutaj na Biało. Czyli na szaro są godziny poza pracą, na biało to są nasze godziny pracy. Czyli widzimy, że w środę mamy tutaj faktycznie małą przerwę od 12 do 15. A jak wejdziemy sobie w tydzień roboczy, to mamy poniedziałek, wtorek, środa, piątek, czyli brakuje czwartku. Tutaj widzimy, w jaki sposób mamy tą pracę zorganizowaną, czy to jest zdalnie, czy to jest w biurze. Czyli w taki sposób możecie dostosować swój kalendarz, żeby mieć zupełnie inny widok tygodnia roboczego niż inni pracownicy, ponieważ macie inne godziny pracy. Także tutaj możemy sobie to zrobić z poziomu nowej aplikacji Outlook, albo możecie sobie to zorganizować przez aplikację przeglądarkową Outlooka, czyli Outlook Web App. Po więcej takich nowości zapraszam do obserwowania na LinkedInie i do subskrybowania na YouTubie, bo już za tydzień druga ciekawostka z nowego Outlooka. Do zobaczenia!